Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu w ramach lekcji Uniwersytetu Gdańskiego. Nazywam się Kamila Błażejewska i jestem pracownikiem Katedry Fizjologii i Biotechnologii Roślin. Na dzisiejszym spotkaniu chciałabym, abyśmy przyjrzeli się procesowi fotosyntezy bardziej w części praktycznej, to znaczy jakie doświadczenia mogliby Państwo wykonać w szkole, tak aby przyjrzeć się temu procesowi. Szanowni Państwo, pierwszym doświadczeniem, o którym chciałabym Państwu dzisiaj opowiedzieć, jest izolacja chloroplastów. Chloroplasty możemy wyizolować z materiału roślinnego i wykorzystać do badań związanych z fotosyntezą. Chloroplasty pozyskujemy w środowisku odpowiedniego roztworu izolacyjnego, który pełnił rolę ochronną delikatnych organeli przed uszkodzeniem. Izolację chloroplastów wykonuje się stosunkowo szybko, a samych chloroplastów niestety nie można przechowywać, ponieważ tracą one swoją aktywność fotosyntetyczną. Jeżeli chodzi o materiał roślinny, to w przypadku tego doświadczenia wykorzystamy liście szpinaku. Natomiast sprzęt, który będzie nam potrzebny, to moździerz, gaza, pipety, próbówki, lejek szklany, zlewka, próbówki wirówkowe oraz wirówka z chłodzeniem. W przypadku odczynników chemicznych jedyne, co będzie nam potrzebne, to bufor ekstrakcyjny, w którym będzie to roztwór sacharozy w trisie o pH 7,2. Liście szpinaku należy pociąć na kawałki i ucierać w moździerzu z dodatkiem piasku kwarcowego, który ułatwi nam zniszczenie komórek, w szczególności ścian komórkowych i wydostanie się chloroplastów na zewnątrz. Proszę pamiętać, że ucieranie prowadzimy na lodzie. Następnie muszą dodać Państwo 10 ml buforu ekstrakcyjnego i taki uzyskany homogenat należy przesączyć przez gazę, tak aby rozdzielić nieroztarte tkanki od przesączu, w którym będą chloroplasty. Uzyskany przesącz należy przelać do probówki wirówkowej i wirować przez 3 minuty w temperaturze 5 stopni. Po wirowaniu uzyskają Państwo w próbówce supernatant i pelet. Mogą to Państwo zobaczyć tutaj, na tej próbóweczce. Pelet, czyli to, co będzie tutaj na samym dole, zawiera nieroztarte komórki i fragmenty ścian komórkowych. Natomiast w supernatancie będziemy mieć chloroplasty. Tą część przelewamy do kolejnej próbówki wirówkowej i wirujemy już 20 minut przy większych obrotach, również w temperaturze 5 stopni.
Po wirowaniu również w próbóweczce otrzymają Państwo supernatant i pelet i w tym przypadku ten supernatant, czyli to, co jest tutaj, musimy wylać, a ten osad, który zawiera nasze chloroplasty, umieszczamy w buforze ekstrakcyjnym, a próbówkę umieszczamy albo na lodzie, albo zanosimy do lodówki. Kiedy mamy już wyizolowane chloroplasty, możemy wykonać na nich doświadczenia. To, które chciałabym Państwu dzisiaj pokazać, to doświadczenie, w którym sprawdzimy właściwości redukujące chloroplastów. Wyizolowane chloroplasty mogą pochłaniać energię świetlną i mogą być wykorzystywane w reakcjach fotochemicznych. W badaniach prowadzonych na wyizolowanych chloroplastach mogą być wykorzystywane zarówno sztuczne donory, jak i akceptory elektronów. W dzisiejszym doświadczeniu wykorzystamy jeden ze sztucznych akceptorów elektronów. Jeżeli chodzi o materiał, to oczywiście wykorzystujemy nasze wyizolowane chloroplasty, natomiast sprzęt potrzebny nam do wykonania tego doświadczenia to próbówki szklane. W przypadku odczynników, to tutaj, tak jak Państwu wcześniej wspomniałam, wykorzystamy roztwór sztucznego akceptora elektronów 2,6-dichlorofenyloindofenolu. Z przygotowanej zawiesiny chloroplastów należy pobrać do dwóch próbówek szklanych po około 5 ml, a następnie do każdej dodajemy roztworu 2,6-dichlorofenyloindofenolu. I roztwór, tutaj mają Państwo zawiesinę naszych chloroplastów, jest on zielony, po dodaniu tego odczynnika przyjmuje takie zabarwienie granatowe. I jedną z próbówek umieszczamy na świetle, natomiast drugą umieszczamy w ciemności. I możemy ją albo całkowicie zamknąć w jakiejś szafce, albo możemy tą część, gdzie jest zawiesina z odczynnikiem, owinąć folią. Taki układ doświadczalny musimy umieścić przynajmniej na pół godziny. Po 30 minutach uzyskujemy efekt tego doświadczenia. To znaczy w próbówce numer 1 zauważymy, że kolor zmienił się z powrotem na kolor zielony, taki jaki mieliśmy po dodaniu tylko zawiesiny chloroplastów. Natomiast próbówka numer 2, ta, która była przechowywana w ciemności, dalej ma zabarwienie granatowe. W tym doświadczeniu wyizolowane chloroplasty prowadziły fotosyntezę w obecności sztucznego akceptora elektronów, jakim jest 2,6-dichlorofenyloindofenol. Możemy to zaobserwować w tak zwanej reakcji Hilla, która została wykryta w 1937 roku przez Roberta Hilla. Ta reakcja dowodzi, że tlen uwalniany w procesie fotosyntezy nie pochodzi od zasymilowanego dwutlenku węgla, lecz właśnie z tej rozkładanej wody, ponieważ odbarwienie tego odczynnika zachodzi nawet, kiedy w układzie będzie brak dwutlenku węgla. Ten związek jest używany jako kolorowy wskaźnik redoks. I widzą to Państwo na dole. Jest to zdjęcie próbówki, jak zmienia się zabarwienie tego odczynnika. W przypadku pierwszej próbówki ten barwnik stracił swoją barwę, ponieważ jest zredukowany. Nastąpiła wieloetapowa reakcja redoks. W przypadku drugiej próbówki, ta, która była w ciemności, Taka reakcja nie zaszła, dlatego mamy dalej barwę niebieską. Dichlorofenyloindofenol używany jest także jako substancja do określenia koncentracji witaminy C w osoczu. To tak dla ciekawostki. W kolejnym doświadczeniu przyjrzymy się właściwościom chlorofilu, czyli barwnikom fotosyntetycznym. W przypadku tego doświadczenia możemy wykorzystać różne tkanki roślinne, np. liście szpinaku albo liście pietruszki zwyczajnej. Po raz kolejny wykorzystujemy moździerz porcelanowy, próbówki szklane, pipety, palnik gazowy, uchwyt do próbówki oraz bibułę. Jeżeli chodzi o odczynniki, niezbędny nam do tego doświadczenia będzie węglan wapnia, 96% alkohol etylowy, dwumolowy roztwór wodorotlenku sodu oraz dwumolowy roztwór chlorowodoru. Dodatkowo jeszcze musimy mieć octan miedzi. Izolację barwników fotosyntetycznych prowadzimy bardzo podobnie jak izolację chloroplastów. Materiał roślinny muszą Państwo umieścić w moździerzu z dodatkiem łyżeczki węglanu wapnia oraz piasku kwarcowego, tak jak mają Państwo tutaj na fotografii. Następnie mogą Państwo po wstępnym ucieraniu dolać troszeczkę alkoholu etylowego i ucierać przez kilka minut. Ten etap mają Państwo tutaj na fotografii. Uzyskany ekstrakt muszą Państwo przesączyć do próbówki. To mają Państwo tutaj. I do zawartości moździerza dodają Państwo porcję rozpuszczalnika, to znaczy alkoholu, i ekstrahują barwniki. I takie czynności, tak zwane takie mycie moździerza, muszą Państwo powtórzyć kilkukrotnie. I do takiej ekstrakcji barwników muszą Państwo wykorzystać do 20 ml alkoholu. Uzyskany ekstrakt następnie rozdzielają Państwo na 4 probówki. W przypadku pierwszej probówki dodają Państwo 1 ml dwumolowej zasady sodowej. Do drugiej probóweczki dodają Państwo wody. Do trzeciej dodają Państwo dwumolowy kwas. Natomiast do czwartej dodają Państwo dwumolowy kwas i dosypują łyżeczkę octanu miedzi i tą probówkę należy podgrzać w palniku. Teraz dowiemy się, co będzie się działo, kiedy umieścimy ekstrakt alkoholowy barwników w różnych środowiskach. W przypadku pierwszej probówki, czyli do takiej, której dodaliśmy zasadę sodową, chlorofil ulega przemianie do chlorofiliny. Chlorofilina, jak Państwo mogą sobie zobaczyć tutaj na tym zdjęciu, ma również barwę zieloną. Chlorofilina powstaje w wyniku hydrolizy wiązań estrowych i odczepienia się alkoholu fitolu od cząsteczki chlorofilu. Także tutaj mają Państwo cząsteczkę chlorofiliny. W próbówce numer 2, tam gdzie dodaliśmy wodę, zaobserwujemy wytrącanie się chlorofilu. W cząsteczce chlorofilu można wyróżnić część hydrofilową, czyli układ porfirynowy, oraz część hydrofobową, czyli alkohol fitol. Z uwagi na obecność części hydrofobowej, chlorofil w środowisku wodnym ulega wytrąceniu, natomiast bardzo dobrze rozpuszcza się w rozpuszczalnikach organicznych. I to wytrącenie chlorofilu mogą Państwo zauważyć w próbówce numer 2.
I to wytrącenie jest pod postacią zmętnienia bądź w postaci takich kłaczków w momencie, kiedy dodają Państwo wodę do próbówki. W przypadku próbówki numer 3, w tej, do której dodaliśmy dwumolowy kwas, chlorofil ulega przemianie do feofityny. I tutaj mogą Państwo zauważyć, że ten zielony ekstrakt z barwników po dodaniu kwasu ma barwę już taką oliwkową, brunatną. Feofityna powstaje w wyniku zastąpienia magnezu, tutaj centralnie umieszczonego w pierścieniu porfirynowym, przez dwa atomy wodoru. Jeżeli umieścilibyśmy jeszcze w niższym pH taką cząsteczkę, to odczepia nam się jeszcze fitol i powstaje feoforbiryna, która charakteryzuje się bardziej brunatnym zabarwieniem. W ostatniej próbówce, po dodaniu octanu miedzi i podgrzaniu, roztwór przyjął zabarwienie turkusowe. Jeżeli chodzi o reakcję, która zaszła, to zawarty w pierścieniu porfirynowym chlorofilu jon magnezu może być zastąpiony przez inny dwuwartościowy pierwiastek. W tym przypadku dodaliśmy octan miedzi, także centralnie umieszczona teraz będzie miedź. I ten związek zamiast porfiryna magnezowa przyjmuje nazwę porfiryny miedziowej. Kolejnym doświadczeniem, w którym wykorzystamy nasz ekstrakt z barwników, będzie chromatograficzny rozdział barwników chloroplastu. Tak jak na pewno Państwo wiedzą, każdy organizm fotosyntetyczny posiada charakterystyczny zestaw barwników. Jego oczywiście skład jest różny, natomiast kiedy izolujemy barwniki fotosyntetyczne, widzimy tylko zielony ekstrakt, więc chciałabym, żebyśmy dowiedzieli się, co jeszcze kryje się w tym ekstrakcie oprócz chlorofilu. Ten rozdział mieszaniny barwników wyizolowanych z chloroplastów może być właśnie dokonany przy użyciu chromatografii cienkowarstwowej. Rozdział przeprowadza się na cienkich warstwach absorbentu, żel krzemionkowy albo tlenek glinu bądź celuloza, którym powleka się taką szklaną płytkę. W przypadku chromatografii cienkowarstwowej rozdział substancji, a w naszym przypadku barwników fotosyntetycznych, jest skutkiem występowania różnic w oddziaływaniu tych związków z fazą ruchomą, czyli układem rozwijającym, i fazą nieruchomą, czyli tą właśnie naszą płytką z absorbentem. Faza nieruchoma pochłania dany składnik, natomiast faza ruchoma rozdziela substancję. I w miarę przepływu fazy ruchomej będą stopniowo rozdzielane i zauważalne na tej płytce poszczególne barwniki fotosyntetyczne. Najczęściej stosowanym absorbentem w takiej metodzie jest żel krzemionkowy i właśnie dziś będziemy wykorzystywać taką płytkę z żelem krzemionkowym. Materiałem będzie ten alkoholowy ekstrakt, który mieliśmy w poprzednim doświadczeniu, natomiast ze sprzętu będzie to komora chromatograficzna, płytka chromatograficzna pokryta właśnie żelem krzemionkowym i cieniutkie kapilarki. Jako układ rozwijający wykorzystamy mieszaninę heksanu i acetonu w stosunku objętościowym 7 do 3. Jak już mamy taki wyizolowany ekstrakt, musimy go delikatnie umieścić na płytkę chromatograficzną. Tak jak Państwo widzą na fotografii tutaj, Ten ekstrakt jest w kapilarce i poprzez dotykanie w jeden punkt nanosimy na tą płytkę barwnik i musimy w to samo miejsce nanieść około 10-15 kropel, tak żeby ta kropka była dość intensywna. Natomiast musimy unikać tego, żeby ta kropka barwników była dosyć rozległa wzdłuż płytki. Ona najlepiej jak będzie w jednym miejscu. Natomiast taką metodą domową, jakby Państwo nie mieli na przykład takiej kapilarki cienkiej, mogą Państwo przyłożyć taki liść czy do bibuły, czy do takiej płytki pokrytej krzemionką i monetą w jednym miejscu po prostu jeździć tak, żeby te barwniki zaabsorbowane zostały przez tą naszą płytkę. I teraz, jak już Państwo umieszczą barwniki na płytce, umieszczają Państwo tą płytkę w komorze chromatograficznej. Komora chromatograficzna jest to jest tutaj. W komorze to chromatograficznej umieszczają też Państwo układ rozwijający i tą płytkę umieszczamy tak, aby ta nasza plama barwników fotosyntetycznych znajdowała się w dolnej części komory nad powierzchnią układu rozwijającego. Po około 10 minutach uzyskują Państwo efekt chromatografii, to znaczy rozdzielenie się poszczególnych barwników. Tak jak widzą Państwo tutaj, mamy tą płytkę chromatograficzną, na której rozdzielone zostały poszczególne barwniki. Na samej górze mamy beta-karoten, pod spodem mamy taką szarą feofitynę, tutaj mamy chlorofil A i chlorofil B. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, że chlorofil A i chlorofil B właśnie mają takie różne barwy. Chlorofil A jest bardziej taki niebiesko-zielony, natomiast chlorofil B żółto-zielony. No i tutaj poniżej mamy różnego rodzaju ksantofile. Także teraz widzą Państwo na własne oczy, że ten zielony barwnik, który został przez Państwa wyizolowany w doświadczeniu, to nie tylko chlorofil, ale również też barwniki pomocnicze, jakimi są karotenoidy. Kolejnym doświadczeniem, o którym chciałabym Państwu opowiedzieć, jest wydzielanie tlenu przez rośliny wodne. Doświadczenie te przeprowadzimy z wykorzystaniem rośliny wodnej moczarki kanadyjskiej. Dla przypomnienia, tlen w procesie fotosyntezy powstaje w fazie zależnej od światła podczas fotolizy cząsteczki wody. I tą reakcję mają Państwo tutaj. W przypadku tego doświadczenia materiałem badawczym będzie moczarka kanadyjska. Ci z Państwa, którzy posiadają w domu akwarium, na pewno tą roślinę kojarzą. Sprzęt, który będzie nam potrzebny, to próbówka, korek, pipeta, nasadka na pipetę, źródło światła. Z odczynników chemicznych potrzebujemy 1% roztworu indygokarminu, podsiarczynu sodu oraz oleju parafinowego. Tutaj na slajdzie mają Państwo przedstawioną moczarkę kanadyjską i to właśnie tą roślinę będziemy dzisiaj wykorzystywać w naszym doświadczeniu. Pierwsze, co muszą Państwo zrobić, to napełnić wodą próbówkę i zabarwić ją kilkoma kroplami roztworu indygokarminu. Tutaj.
Widzą to Państwo. Roztwór w probówce po wymieszaniu będzie intensywnie niebieski. Następnie do roztworu muszą Państwo dodać kilka kryształów podsiarczynu sodu, zamknąć probówkę korkiem i wymieszać. Czynność muszą Państwo powtórzyć kilkukrotnie, tak aby doszło do odbarwienia roztworu. I tutaj Państwo widzą dodanie podsiarczynu sodu i po wymieszaniu ten roztwór nam się odbarwił znowu, tak jakbyśmy mieli w probówce tylko wodę. Następnie do tak przygotowanej probówki dodają Państwo kawałek moczarki kanadyjskiej. Dodatkowo jeszcze zalewają Państwo cały układ warstwą oleju parafinowego i całość zatykają jeszcze korkiem. Taki układ umieszczamy przy lampce, natomiast lampka ta nie może być w bliskiej odległości do moczarki, żeby po prostu nie nagrzała nam probówki. Po około 60 minutach, w zależności od tego, jak nasza moczarka będzie z nami współpracować, mogą Państwo zauważyć w probówce takie smugi niebieskiego zabarwienia. Skąd to się wzięło? Otóż indygokarmin jest wskaźnikiem obecności tlenu w probówce i tutaj w formie tej, którą dodawali Państwo na samym początku do probówki, czyli tej takiej granatowej, jest to forma utleniona i ona pod wpływem podsiarczynu sodu ulega redukcji i następnie, tak zgodnie z tą reakcją, którą mają Państwo tutaj, pod wpływem obecności tlenu, z powrotem forma zredukowana przechodzi w formę utlenioną, czyli formę, która ma zabarwienie granatowe. I tak w bardzo prosty sposób mogą Państwo dowieść, że roślina pod wodą również przeprowadza proces fotosyntezy i produkuje tlen. Ostatnie dwa doświadczenia, o których chciałabym Państwu opowiedzieć, to doświadczenia, w których będziemy analizować produkty fotosyntezy, czyli cukry. Pierwsze z nich to skrobia. Jest to wielocukier, który zbudowany jest z polimerów glukozy połączonych wiązaniem glikozydowym. To mają Państwo tutaj, to wiązanie. Skrobia występuje w roślinach, gdzie pełni rolę takiego związku magazynującego energię i w zależności od rośliny skrobia magazynowana jest w postaci ziaren o zróżnicowanej wielkości. Materiałem roślinnym, jaki będziemy wykorzystywać w tym doświadczeniu, jest pelargonia. Natomiast jeżeli chodzi o sprzęt, jaki jest nam potrzebny, to czarny pasek, palnik gazowy, zlewki o pojemności 250 ml i 100, bagietka szklana, szkiełko zegarkowe oraz źródło światła. Z odczynników niezbędny nam będzie alkohol etylowy i odczynnik Lugola. 2-3 doby przed przeprowadzeniem tego doświadczenia musimy umieścić pelargonię w ciemnym pomieszczeniu, tak jak mają Państwo to tutaj pokazane. Następnie na Górnej i dolnej stronie liścia musimy przymocować czarny pasek za pomocą na przykład spinaczy i taką roślinę możemy już wystawić na źródło światła na około 24 godziny. Tutaj mają Państwo taką pelargonię z czarnym paskiem. Po 24 godzinach taka roślina jest już gotowa do przeprowadzenia doświadczenia. Interesuje nas liść oczywiście z czarnym paskiem. Mogą sobie Państwo taki liść odrysować na kartce papieru i zaznaczyć, gdzie ten czarny pasek się znajduje na liściu, po czym ten pasek Państwo ściągają i umieszczają w zlewce z wrzącą wodą. Mają to Państwo tutaj na fotografii. I utrzymują taki stan wrzenia przez około 2-3 minuty. Po tym czasie muszą Państwo przenieść za pomocą bagietki szklanej liść z tej zlewki z wrzącą wodą do mniejszej, zawierającej alkohol i tą mniejszą zlewkę muszą Państwo wstawić w większą. I taki układ muszą Państwo znowu zostawić na parę minut. W przypadku ekstrakcji barwników chlorofile rozpuszczają się w rozpuszczalnikach organicznych, takich jak alkohol etylowy. I tutaj dochodzi nam do wydostania się tego barwnika na zewnątrz i dzięki czemu uzyskamy przezroczysty liść pelargonii, taki, na którym będziemy mogli wykonywać doświadczenia. Taki liść w kąpieli w roztworze alkoholu jest bardziej kruchy, dlatego delikatnie rozkładamy go na szalce Petriego, tak aby ten odczynnik Lugola, którym go zalejemy, dokładnie zabarwił cały liść. Tutaj mają Państwo fotografię, na którym jest właśnie taki liść zalany odczynnikiem Lugola. Po 15 minutach delikatnie zlewamy ten odczynnik, liść opłukujemy wodą i suszymy bibułką. I zaraz zobaczymy, jakie są efekty. Efektem końcowym tego doświadczenia będzie otrzymanie takiego liścia. Od początku. Tutaj mają Państwo liść odcięty od rośliny z umieszczonym czarnym paskiem. Tutaj mają Państwo liść po kąpieli w alkoholu, a tutaj ten po kąpieli w odczynniku Lugola. Jak Państwo widzą, tutaj bardzo ładnie jest widać czarny pasek, który teraz jest trochę jaśniejszy i odznacza się od reszty rośliny. Co się tutaj zadziało w tym doświadczeniu? Podczas hodowli naszej pelargonii w ciemności nastąpiło zużycie zmagazynowanej w liściach skrobi. Kiedy ponownie umieściliśmy roślinę na świetle, mogła już ona przeprowadzać proces fotosyntezy i produkować sobie cukry. Po umieszczeniu tego bezbarwnego liścia w płynie Lugola nastąpiła reakcja jodu ze skrobią znajdującą się w liściu. I tutaj w zależności od długości łańcucha mogą Państwo otrzymać barwę od takiej ciemnogranatowej poprzez niebieską do czerwonej. Także w tym miejscu Mogą Państwo potwierdzić obecność skrobi w liściu. Kolejnymi produktami fotosyntezy są fruktany. Są to związki, które zbudowane są z cząsteczek fruktozy, a ponadto w swojej budowie zawierają również cząsteczkę glukozy. Fruktany różnią się między sobą masą cząsteczkową, a taką podstawą do rozróżnienia poszczególnych fruktanów stanowi rodzaj wiązań pomiędzy resztami fruktozy. Fruktany są rozpuszczalne w wodzie i tutaj macie Państwo zaznaczone przedstawiciele fruktanów takie jak lewany i inuliny i myślę, że mogą się Państwu gdzieś kojarzyć, może Państwo gdzieś o nich czytali. Fruktany występują pospolicie w wakuolach roślin należących do rodzin takich jak złożone, liliowate, dzwonkowate, kosacowate, a także w trawach. Ponadto są one również materiałem zapasowym występujących w drobnoustrojach i ich obecność można wykryć w obecności sacharozy w podłożu. Jeżeli chodzi o taki mikrobiologiczny fruktan, to tutaj występują właśnie pod postacią tych lewanów. Niewielkie ilości fruktanów występują w liściach, natomiast znacznie bardziej możemy je wykrywać w bulwach i kłączach oraz dolnych częściach łodyg. Niekiedy możemy też wykryć fruktany w niedojrzałych owocach. Naszym materiałem, w którym będziemy wykrywać obecność fruktanów, będą liście spichrzowe cebuli. A to, co będzie nam potrzebne, to skalpel, kolby stożkowe, pipeta oczywiście, palnik gazowy i bibuła filtracyjna. Jako odczynniki chemiczne użyjemy dwóch odczynników, odczynnika Lugola i odczynnika Fehlinga. Na samym początku to, co muszą Państwo zrobić, to pociąć cebulę na małe kawałeczki i włożyć do kolby stożkowej. To mają Państwo tutaj. Jeżeli chodzi o wielkość tych kawałków, jest ona dowolna. Do kolby muszą Państwo dolać wody destylowanej i pogotować tą cebulę tak przynajmniej przez 2-3 minutki. To mają Państwo tutaj pokazane na slajdzie. Następnie taki ekstrakt z cebuli muszą Państwo przestudzić i przesączyć. Musimy po prostu oddzielić liście od płynu, bo tak naprawdę w naszym doświadczeniu będziemy teraz wykorzystywać tylko nasz ekstrakt. I taki ekstrakt rozdzielamy pomiędzy dwie probówki. Teraz musimy sobie przygotować odczynnik Fehlinga, który będziemy wykorzystywać w tym doświadczeniu. Odczynnik Fehlinga uzyskujemy poprzez zmieszanie roztworu Fehlinga 1, czyli tego o zabarwieniu turkusowym, z roztworem Fehlinga 2. I tutaj uzyskujemy wtedy odczynnik Fehlinga, który ma taką barwę granatową. I tak przygotowany odczynnik dopiero możemy używać do doświadczenia. Proszę pamiętać, żeby nie przygotowywać odczynnika Fehlinga już w probówce, w którym jest ekstrakt z cebuli. Do pierwszej probóweczki dodajemy kilka kropel odczynnika Lugola. Natomiast do drugiej probówki, tam gdzie jest ekstrakt z cebuli, dodajemy odczynnika Fehlinga i taką probówkę ostrożnie podgrzewamy.
Jeżeli chodzi o probówkę numer 1, czyli tą, do której dodaliśmy płynu Lugola, to tutaj nie nastąpiła żadna reakcja charakterystyczna dla wykrycia skrobi w badanej próbie. W przypadku probówki numer 1 możemy stwierdzić, że nastąpiło rozcieńczenie płynu Lugola ekstraktem z liści spichrzowych cebuli. Natomiast probówka numer 2, tutaj po dodaniu odczynnika Fehlinga nasz roztwór zmienia zabarwienie na taki zielony, natomiast później taką próbóweczkę musimy ogrzać i po ogrzaniu uzyskujemy taki żółto-pomarańczowy, czasami nawet pomarańczowo-czerwony osad. I co tutaj się dzieje? Dzięki wykorzystaniu odczynnika Fehlinga mamy możliwość przeprowadzić próbę Fehlinga. Może pamiętają ją Państwo z lekcji chemii. Jeśli nie, to zaraz Państwu o niej opowiem. Próba Fehlinga jest reakcją chemiczną stosowaną do wykrywania obecności związków redukujących. I takie właściwości mają m.in. aldehydy oraz niektóre cukry. Jeśli w badanej próbie znajduje się związek redukujący, zachodzi redukcja wodorotlenku miedzi 2, która ma barwę niebieską, do tlenku miedzi 1 o barwie ceglasto-czerwonej. Cukry nieredukujące nie dają pozytywnego wyniku próbie Fehlinga. W przypadku naszej próbówki z ekstraktem z liści z cebuli zaobserwowano pomarańczowy osad tlenku miedzi, co świadczy o obecności cukrów redukujących, głównie fruktozy, która jest składową fruktanów. Dziękuję Państwu bardzo za uczestniczenie w dzisiejszych zajęciach. Mam nadzieję, że te materiały okażą się dla Państwa bardzo przydatne. Do widzenia.